No, dzień dobry. Combo na wejście A, exec, na odcięcie schodów i konekta pod schody, dżunglę, jak zwał, tak zwał. Dobra, pierwszy smołczan stajemy tutaj, byle jak na środku tego dziadostwa. Tu jest taka kropeczka, celujemy sobie w to i ten smołczan sobie leci i ląduje tak śmiesznie u góry tego dziadostwa. Tutaj odcina sobie, więc teraz do dopełnienia starczy nam fajny smołczan na schody i w tym celu stajemy sobie na środku tego gówna. Patrzymy sobie, tutaj jest taki śmieszny róg, to trzeba sobie przedłużyć te proste, które tutaj mogły wirtualnie sobie być. Left click, jump throw. On sobie grzecznie leci i ląduje na schodach. To jest dość istotne, że on jest, ląduje tutaj blisko krawędzi, bo jakby wyglądało trochę dalej, to będzie luka, ale zaraz to pokażę. Dobra, powtarzam tego smoczana i zobaczymy, jak wygląda to combo w pełnej okazałości. Poleciały i ląduje na taki dryblas i obok niego drugi dryblas. I te taki nie widzą nic. Jest super fajnie, można się cieszyć, wchodzić, zajmować site. No chyba że jakiś patałach rzuci sobie innego smoka na schody. Niech to zejdzie. Załóżmy, że ląduje sobie on tutaj. No to wtedy no to, to nie działa, nie? Dobra, nawet powiedzmy, że rzucił trochę lepiej jednak. To i tak jest luka, więc to trzeba umiejętnie, umiejętnie trzeba. Pozdrawiam serdecznie.